Jeżeli pragniesz wspaniałej relacji z twoim mężem lub jakąkolwiek inną relację, zawsze i na zawsze wpierw potrzebujesz zbudować głęboką relację z twoim Bogiem. Relację, która będzie polegała na miłości, w której będziesz doświadczać Jego miłości, Jego obecności oraz będziesz w stanie odwzajemnić tę miłość względem Niego. Tylko w ten sposób, tylko tą jedyną drogą twoje serce będzie uzdrowione przez Jego cudowną miłość, która zacznie stopniowo, krok po kroku odzwierciedlać się na twoich relacjach, w przyjaźni, z twoimi znajomymi, z twoim kościołem, z twoimi dziećmi, rodziną, a szczególnie z twoim mężem lub z twoją żoną. Ten krótki, zachęcający film jest zadedykowany niewiastom, jednak wiedz, że to samo odnosi się do ciebie, jeżeli jesteś mężczyzną, mężem i pragniesz uzdrowienia w twoim małżeństwie. Tylko bezwarunkowa miłość oparta na usługiwaniu i darzeniu wartością twojej żony, twojego męża, czyli przedkładanie jego, jej potrzeb nad twoje oraz głęboka, intymna relacja z Bogiem uzdrowi całe twoje małżeństwo, niezależnie gdziekolwiek jesteś. Może nawet jutro masz rozprawę sądową. Nie jest za późno. Jeżeli tylko usłyszysz te słowa i je zrozumiesz, pamiętaj, nie jest za późno. Z Bogiem wszystko jest możliwe. Nie ma doskonałego męża. Doskonały mąż nie istnieje. Mężczyźni różnego rodzaju i pochodzenia, a jednak noszący te same rany w sercu, gdzie miliony z nich mają niesamowity potencjał, którzy potrzebują mądrą kobietę, aby pomóc im zrodzić ich potencjał i dar na zewnątrz. I jeśli ty jesteś jego kobietą, pomóż mu to zrodzić. I cokolwiek jest w nim, co Bóg pokazał tobie, cokolwiek tobie objawił na jego temat, co nie jest doskonałe, wtedy to jest twój obowiązek, by przynieść tę sytuację, tę sprawę przed Boży tron. Bo uczymy ludzi, jak wstawiać się o innych, jak głosić, jak stać się ewangelistami, ale nikt nie uczy kobiet, jakimi mają być żonami. Musimy o tym porozmawiać poważniej i powiedzieć tak, jak jest. Kobiety musimy zacząć pytać: Boże, pokaż mi jak. Osobiście wiedziałam, jak głosić, jak wyjść, ewangelizować, mówić w językach, ale tak naprawdę nie wiedziałam, jak być dobrą żoną. Pytajmy Boga, jak być dobrymi żonami, a nie żyletami.
Czy wyrażam się dziś zrozumiale? Bo nie jesteś prawdziwą żoną, dopóki nie zrodzisz tego w twoim mężu. Tak, tak, to ty masz mu pomóc, bo łatwo jest znaleźć narzekającą i cieknącą rynnę. Ale kiedy widzę mojego męża powstającego z martwych albo głoszącego, wiem, że to jest także praca moich rąk, mojej miłości, moich zachęcań i modlitw. Czy słyszycie mnie? Wasza modlitwa ma tak wielkie znaczenie, bo kiedy stanęłaś z nim na kobiercu ślubnym i stałaś się z nim jednym, wtedy połączyłaś się z jego wizją, którą Bóg dał jemu. I Bóg dał odpowiedzialność każdej żonie, aby upewnić się, że u niego dojdzie do zrodzenia jego powołania i wizji. Dlatego Bóg dał Adamowi Ewę. Pewnego razu kobieta modliła się: Boże, okej, napraw to, pomóż mi w tym, uzdrów tamto. Potem zaczęła modlić się o swojego męża, mówiąc: Boże, potrzebuję, abyś go zmienił w tym i w tamtym. I jeszcze ta cecha w nim powstrzymuje mnie przed służeniem Tobie, więc potrzebuję, byś go zupełnie zmienił. Od samej podszewki. Ale po takiej modlitwie, kiedy kobieta wraca do swojego męża, nie może cały czas go ochrzaniać, narzekać, instruować, usiąść tak. Powinieneś zrobić to, nie lubię, kiedy robisz tamto. Raczej powinna Bogu powiedzieć, to ja powinnam się zmienić przede wszystkim w postawie względem mojego męża. Nie słyszycie mnie? Najpierw musicie go zachęcić, zbudować do tego stopnia, że on sam przyjdzie do was i spyta: kochanie, czy jest coś, w czym mogę ci pomóc, albo może zmienić. Tutaj jest twoja luka, kiedy możesz coś powiedzieć, ponieważ mądra kobieta wie, że cokolwiek Bóg objawia tobie na temat twojego męża, nie oznacza, że musisz wylać na niego zaraz wrzątek wody za jednym razem. Bo my kobiety mamy jeden problem. Nie wiemy, kiedy mamy zamknąć nasze usta. Zawsze musimy mieć ostatnie słowo. Zawsze musimy dramatyzować. Zawsze musimy mieć rację. Boże, pomóż nam pozbyć się tego. I zawsze musimy się upewnić, że nasz mąż wie, jak bardzo się mylił. I tak go niszczymy, dołujemy, kopiemy, aż po jakimś czasie on już się nie czuje jak twój mąż, ale jak twój syn. Żono, masz odpowiedzialność, by sprawić, aby twój mąż poczuł się, jakby był wspaniałym człowiekiem, nawet jeżeli jeszcze nim nie jest. Bo w tym pomijamy najistotniejszą rzecz, bo diabeł skoncentruje cię tylko na tym, czym twój mąż nie jest, podczas gdy ma tak wiele wspaniałych cech, które sprawiają, że jest niesamowitym człowiekiem. Ale widzisz, czasami musisz mówić do siebie, on jest wspaniały i upewnij się, że on tak się czuje z powodu tego, jak go traktujesz. Jednak niektóre z nas upewniają się, że ich mężowie nigdy nie zapomną, jakimi to byli śmieciami, zanim ich poznałaś. Gdy ciebie poznałam, byłeś niczym. Przestań mu o tym przypominać, bo twoim zadaniem jest go budować. I jeśli ty nie uczynisz, że będzie się czuł jak mężczyzna, wtedy kto to będzie? To są te małe rzeczy, malutkie szczegóły, bo zdolna, inteligentna, wszechstronna kobieta. Któż może taką znaleźć? Jak trudno o taką, bo jest wiele cenniejsza niż wszystkie skarby świata, a jej wartość jest wyższa niż wszystkie szlachetne diamenty. Ona jest sercem swojego mężczyzny, który jej ufa z odwagą, który na niej polega i wierzy w nią bez cienia wątpliwości, do tego stopnia, że nie czuje żadnego braku.